W dniu dzisiejszym kaplica w Ocieszynie uzyskała symbol wymowny, bo wieżyczkę z krzyżem.
Proszę Państwa, jesteśmy przy kaplicy Świętego Wawrzyńca w Ocieszynie. Można powiedzieć zabytkowej, ponieważ przy remoncie okazało się w ostatnim czasie, że kaplica już podlega pod zabytek i dlatego pod pieczą konserwatora wojewódzkiego jest remontowana i tak ma być wykonana według tych wskazań. Kaplicę tą właściwie można powiedzieć zaczął remontować już ponad trzydzieści lat temu świętej pamięci ksiądz mój poprzednik, proboszcz Alojzy Snela. Ale przez tak długi czas kaplica też, jak i można powiedzieć, uległa ząb czasu. To znaczy, że trzeba naprawiać dach i dlatego jesteśmy przy remoncie dachu, gdzie jest wymiana krokwi, wymiana dachówki i obecnie dziś historyczny dzień założenie wieżyczki, która pierwotnie na tej kaplicy była. Następnie będzie kontynuacja jeszcze rynny, gromochrony, no i może jeszcze wnętrze, ale to w fazie późniejszej. Dzięki staraniu tutaj pana sołtysa, to jest pana Błażeja Pawłowskiego i pana yy, Nowaka i całej społeczności mieszkańców Ocieszyna, do tego doszliśmy poprzez rok starania przez Unię Europejską, środków europejskich, że ta kaplica mogła ten remont pozyskać i miejmy, mamy nadzieję, że dojdziemy do finiszu, do końca dzięki tego wsparcia finansowego Unii i wsparcia naszych wiernych.
Kiedy jest przewidziane zakończenie remontu?
Zakończenie przewidziane jest na ostatni dzień czerwca, to znaczy trzydziestego czerwiec tego roku. Dziękuję bardzo za udzielenie głosu i życzę szczęść Boże.
Szczęść Boże.